I tak to się skończyło właśnie z panią Krysią Prończko. Krynia, pięknie śpiewasz, naprawdę cudownie. Jesteś cudowna kobieta. Od cudu, pochodzisz od cudu, prawdopodobnie, no, żebyś tylko nie była taka stara jak Chrystus, bo ostatnie cuda to były <laughs> za Chrystusa, czyli dwa tysiące lat temu. Myślę, że nie jesteś mumią, co? <laughs> Nie, no żartuję, żartuję, Kryśka, nie obrażaj się o nic. W każdym razie i niech ta sprawa raz na zawsze zginie. To nie była prawda. To był film jedynie. Ja tutaj nie żartuję, kochani, bo to z tą nigdy nie wiadomo, bo z prawdą to jest tak, jeżeli prawda poleży trochę w tych, na, w tych aktach, taka se leży, takie akta są, w archiwum najczęściej te akta leżą, prawda? No to, to u nas to są na, w Warszawie to są na tej hipotecznej, takie wielkie archiwum jest i tam le, hip, od hipoteki, no. I tam leżą te, te akta, to one te, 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 tak się zmieniają, te, te, te literki tam w tych aktach się zmieniają, że później jak się po pięćdziesięciu latach na przykład taką prawdę czyta, to się okazuje, że ta prawda zupełnie ma inne brzmienie i wydźwięk i oznacza coś innego. Czyli prawda, kochani, się zmienia, tylko w Radio Super prawda nie dym, w oczy nie gryzie. Resztę prawd jest nieprawdziwych. Tylko z Radiem Super jest prawda prawdziwa. Także musicie o tym pamiętać. A właśnie Krysia Prończko, moja ukochana, śpiewała o prawdziwej prawdzie, że prawdziwa prawda nigdy nie przeminie i że trzeba umieć kochać, bo właśnie tutaj pan będzie ten, ten kraj rad będzie opowiadał o miłości do drugiego człowieka i że on kocha wszystkich, a nie tylko białych. On kocha wszystkich, czarnych, białych, kolorowych, szarych i beżowych. No i to jest właśnie to, bo miłość do człowieka jest najważniejsza. Ale my <laughs> wracamy do innych tematów, kochani, światowych. Musimy globalnie patrzeć na życie. Ja właśnie jestem z tym globalistą, globalistą miejscowym, bym powiedział. Ale ze spojrzeniem głębokim, tak żebyście nie myśleli. Otóż wiecie Państwo, że y, od wczoraj mamy Dzień Szczura. <laughs> Szczurze ty, ty szczurze lądowy, można powiedzieć, ty szczurze, a że szczury uciekają, nawet ze statków uciekają szczury, jeżeli czują, że się statek utopi, bo szczur to strasznie mądre zwierzę. Po świni mamy teraz szczura. Nie mówię tutaj o tym, o kalendarzu chińskim, a nie o niczym innym, żebyście sobie nie myśleli, że ja tu komuś z klubu polskiego ubliżam jakiemuś tam szczurowi czy nie szczurowi. Obrońcie, Panie Boże, jeszcze tego, ja jeszcze tak nie upadłem, żeby rozmawiać o tamtych ludziach. Nie, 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 nie. Otóż, kochani, dzień, rok szczura będzie rokiem podobno najlepszym. Wszystkie układy, a dzisiejszy, dzisiejszy układ cyfrowy, dzisiaj mamy tak, zero osiem, zero dwa dwa zero zero osiem. Wiecie co? Dzisiaj bym radził wszystkim puścić totolotka, no, bo to jest wyjątkowy dzień w chińskim układzie kalendarzowym i logicznym cyfrowym. No, ja to tak za bardzo nie rozróżniam, ale to jest podobno, bo są tylko tak, zera, ósemki, dwójki, dwójki, zero, osiem, zero, osiem. To podobno jest cud na ziemi, wiecie? Ja już przeżyłem parę cudów, między innymi jeden na Kudzi przeżyłem cud. Jeden cud przeżyłem, bo przeżyłem. A trzeci cud to teraz podobno jest ten, który tego. I nawet bez Pana Chrystusika i Mojżesza podobno można tutaj w cuda uwierzyć. No i ja się zgadzam, bo zresztą patrząc na ten układ cyfrowy sam doznaję takiego odniesienia, wzniesienia, o, o, znaczy podniesienia, o podniesienia chciałem powiedzieć, jak się podniosę z fotela, to tak czuję podniesienie takie. Że to jest naprawdę specjalny dzień. Zresztą y, oni dzisiaj w Chinach, kochani, się szykują do tego nowego roku chińskiego w tak zwanych egipskich ciemnościach. I można by było się zastanawiać, co Chińczycy mają wspólnego z Egiptem. A jednak mają, mają, można powiedzieć mają. Chociaż jak będąc w Egipcie, powiem szczerze, nie widziałem ani jednego Azjaty, nawet, nawet Japończyka nie widziałem przy piramidach. Nie widziałem ani pół Japończyka, pół Chińczyka. Niemniej mają bardzo dużo wspólnego, a mianowicie mają wspólne ciemności egipskie. Egipskie, bo Egipcjanie, nie mając nic na eksport, wymyślili sobie, my będziemy eksportować nasze ciemności. Ciemność nie kosztuje dużo, można ją zapakować łatwo, właściwie w ogóle nie trzeba pakować, tylko ją można wysyłać. I na tej podstawie, że Chińczycy kochają wszystko, że mają pieniądze dzisiaj, kupują wyjątkowo wszystko, to są miliarderzy. W związku z tym do takiego Chińczyka wysłali list i mówią tak: drogi Chińczyku, milionerze, masz już wszystko, ale zapewne nie masz jeszcze egipskich ciemności. W związku z tym my ci oferujemy naszą ciemność, nie, nie ciemność od ciemnoty, tylko ciemność od ciemnicy, rozumiecie, no. Żebyście nie mylili, że to ciemniaki wysyłają ciemniakowi coś. Nie, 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 brońcie, Panie Boże, odwrotnie, no. I mu wysłali tą ciemność, ciem, a ciemność mówi, a Chińczyk mówi, no dobra, to ile mam zapłacić? A oni mówią tutaj pół miliona prześlesz na nasze konto i masz ciemność, nie? Jak to będzie przesyłane? On mówi, no normalnie tam przyślę takiego chuligana w nocy, wszystkie te latarnie po okolicy wytłuczę, będziesz miał ciemno i za darmo i tak dalej. No i bardzo dobrze. I teraz Chińczyk uwierzył w te ciemności egipskie, wracając do tego, do tego przeżycia noworocznego. I mówi, ja będę przeżywał swój nowy rok w egipskich ciemnościach. Czyli te egipskie ciemności to się odniosły, to taka metafora oczywiście jest, do tego, że ten, <laughs> że ten Chińczyk to tak jakby się znalazł w ciemności labiryntu piramid. Czy nie, piramidy miały labirynty, ale w większości miały grobowce piramidy, labirynty. No ale już nie o to chodzi, nie będę wam teraz lekcji tutaj budowlaństwa robił, bo to w końcu nie o to chodzi. Kto, kto jak budował. Zresztą pojedziecie, zobaczycie, nie?
I on mówi, te ciemności są przepiękne. I nawet, nawet jasnowidz, kochani, tutaj nawet chiński jasnowidz w ciemnościach widzi ciemno. Widzi ciemno, po prostu nie jest w stanie zobaczyć jasno, a będąc jasnowidzem, bo w ciemnościach się widzi tylko ciemność. Zresztą na filmie pod tytułem Seksmisja Maksiu krzyczał, widzę ciemność, ciemność widzę, widzę ciemność. I to są, widzicie, to są właśnie to, bo wtedy też on nie wiedział jeszcze, że siła eksportu ciemności egipskich była tak wielka, że nawet w tych czasach doszła do Polski i to tam zakupił ten lekarz, co wysłał ich tam na tą hibernację, to zakupił tą właśnie tą ciemność. To jest, kochani, sprawa jest tak zawiła i skomplikowana, że ja nawet sam nie rozumiem, ale to jest prawdą, co ja mówię. No. Także od dzisiaj jesteśmy w egipskich ciemnościach. Jeżeli w roku szczura, bo szczur też się lubi poruszać w ciemnościach, on w dzień to w ogóle nie wychodzi na dwór, nie? On tak po dziurach siedzi i tak dalej. W związku z tym, jeżeli w tym roku będziecie mieli jakiś stres nerwowy, jakieś w ogóle załamanie, jakiś problem nawet niewielki, najlepiej udać się w chińsko-egipskie ciemności, odpocząć sobie, zrelaksować się i broń Boże nie jeść żadnego szczura. Pamiętajcie, szczurów się nie jada, szczury się kocha, a tego szczura szczególnie. Także wiecie, ja tutaj wam takie rzeczy mówię, ale to są prawdziwe, prawdziwe rzeczy. Oj, mam jeszcze parę, no jeszcze przeczytam raz może te komunikaty.